Elo! W kolejnym materiale na moim kanale do zgarnięcia tajemeczka, żeby ją zgarnąć, łapa w górę, subskrypcja i komentarz, do zgarnięcia na poprzednich materiałach inne przedmioty, więc wbijcie na poprzednie materiały, zostawcie łapę w górę, komentarz i możecie zgarnąć. My znajdujemy się na C S G O yy, skins kropka com, link do strony w opisie, kodzik mm, S O U L, aktywuj darmowe dwa pięćdziesiąt na start, dziesięć procent bonusu do, do ładowania. Oczywiście metod płatności jest sporo, teraz jeszcze otrzymujemy przy wpłacie punkty eventowe, więc czym więcej wpłacacie, e, no to tych punktów dostajecie więcej. Możecie jeszcze wykorzystać w evencie, wszystkie metody płatności są, a nawet S M S, więc myślę, że spoko. E, jak ja nagrywam ten film, nagrywam go dwa dni jakoś chyba wcześniej, czy tam dzień, więc no jeszcze event trwa, event trwa do końca chyba niedzieli, tak? Jak mniej więcej, no więc jeszcze macie szansę wykorzystać swoje punkty eventowe, wbić tutaj i tak dalej. Eee, no ja punktów eventowych nie mam, można otwierać te skrzynki, również zbierać te punkty przy wpłacie, jak sami widzieliście, ale ja widzę tutaj limited offer, więc tutaj widzimy nowe, limitowane jakieś skrzynie. Naprawdę fajnie to wygląda, w sumie to nie są jakieś e, grafiki skrzynek, po prostu skinów, ale zajebista grafika, naprawdę mi się to podoba, zajebiście to wygląda. No i zacznijmy od najtańszej, trzynaście złotych i to mamy jeden procent na Golden Coila, tak? Mm, no dobrze, proszę Państwa. Aha, możemy sobie zmieniać. To nie jest, że trzy otwarcia. Ej, zajebiste to jest w sumie. Możemy sobie dać pięć procent. I na przykład dwa otwarcia. Dobra, ja tak zrobię, ja tak zrobię. Eee, no ale cóż, stickersy. Naklejeczki, proszę Państwa. Eee, no tak, jak widzimy, no tutaj widzimy, ile mamy na dane naklejki i tak dalej, ale możemy sobie zwiększać procenty. Ej, fajne to jest, naprawdę fajne. Możemy sobie wybierać, tak jakby modyfikować skrzynię. Spoko. Kolejna czterdzieści trzy złote, jeden procent na Crimson Weba, jeden procent na Gut Knife'a, dziewięćdziesiąt cztery procent na te naklejki, ale możemy sobie zmodyfikować i dać cztery procent. Hmm, no dobra, dajcie dwie. No kurczę, fajne, naprawdę fajne. Ej, ja pitole, myślałem, że będzie, nie? Już, już chciałem skakać z radości. No cóż, no cóż, troszkę jeszcze balansu mamy. Skupimy się na tych droższych, chociaż no wiadomo, nie mamy zbyt dużo, żeby kurczę na przykład tą zmodyfikować. E, a, a jeszcze tutaj jest za jedenaście. Są tak ustawione nie, nie po kolei. Dobra, jak damy pięć procent, to na to nam wjeżdża trzy-, dziewięćdziesiąt, więc mamy pięć procent na kałaszka. E, tutaj na, w sumie same kałaszki są, no ale pięć procent na tego, po kolejne pięć procent na te trzy rozłożone. E, procenty, no i dobra, trzy takie otwórzmy. Otwórzmy. No lipa. No lipa, jeszcze jedną szansę dam. Jeszcze jedną szansę dam. No wiadomo, wiemy jaki jest procent. Wiemy, że możemy... Tu jest jakiś kałaszek, tak? Siądzie to?
trzydzieści osiem złotych, no niezbyt dobrze siadło. Siadka łaszek, ale no, no ten nas tutaj nie satysfakcjonuje. No i tutaj nas, nam Nightwish przyleciał. Dobra, sprzedajmy to i przejdźmy na tą skrzyneczkę jeszcze droższą. dziewięćdziesiąt dwa złote, jeden procent na Slaughtera. No piękna sprawa, możemy tutaj zwiększyć do czterech, ale skrzyneczka kosztuje już dwieście sześćdziesiąt pięć. Hmm, no myślę trzy otworzyć, kurczę, no jakaś kosa może siądzie. Dobra, osiem stówek, no drogie otwarcie, ale fajna modyfikacja, naprawdę. A, pitole. Mm, dobra, jeszcze raz, wiem, że może robię głupoty, ale no jeszcze raz. No blisko Bowie, ten Bowie no dałby troszkę, dałby troszkę, chociażby nie zwrócił otwarcia. No i zostało nam tysiąc siedemset, no wiadomo, skrzynie są bardzo ryzykowne, ale jak zarzucą, no to możemy naprawdę, naprawdę zrobić fortunę. No i tutaj pięćset pięćdziesiąt jeden procent Dragon Lorka, nie? Od dwudziestu trzech do pięćdziesięciu tysięcy, no w ogóle coś niesamowitego, możemy dać trzy procent, ale ono wtedy kosztuje tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Wiecie co, ja to zrobię, lecimy, ja to zrobię. Ja pierdzielę, no nie wierzę, co ja odwaliłem. Ryzykowne, bardzo ryzykowne skrzynie. Ryzykowne, jak widzimy, no ale kurczę, no można, no. Dajcie mi tam za trzynaście. Oj, oj, oj. Tą Dragon Lorkę, no chciałbym ją trafić, nie? Może, może, może kiedyś, może kiedyś otworzymy, nie wiem, dużo tam tych skrzynek, ale chociaż no to jedno otwarcie było drogie, bo ustawiliśmy sobie większy procent. Jezu. Starczy nam jeszcze na otwarcie? Nie starczy, ale na dwie, na dwie nam powinno starczyć, osiemdziesiąt osiem złotych. No cóż, no wiedzieliśmy, na co się piszemy. Widzimy, jaki jest procent, no, no, no nie ma najwięcej, nawet sobie tutaj zwiększając, no nie ma najwięcej niestety. Eee, pfu, no przegrane dzisiaj naprawdę sporo, no ale wiadomo, raz, raz siada, raz nie. Dobra, dobijemy sobie jeszcze tutaj do batelka na koniec, za trzy dyszki na fazę. No grubo, no grubo przegrane dzisiaj, grubo. Chyba że w tej skrzyni, nie, chyba nawet nie ma kos, bo chciałem powiedzieć, że jakby nam kosa jakaś siadła. <laughs> Skrzynka ogólnie za siedem pięćdziesiąt, więc szału bym się nie spodziewał. Ale chyba dla niego ogólnie. Te. Zarobił sobie trzy zło-, sześć złotych. Dobra. Kończę materiał, niestety nie, nie może szczęśliwie, ale no cóż. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, wbijajcie z moim kodem, dajcie znać, czy otwieraliście te skrzyneczki nowe. No i tyle, do zoba, nara. Siema, cześć.